Pokażę Wam, kiedy oprysk na takiego tego robaka, który macie w swojej śliwce i zawsze jest tam taki, taka gąsienica, kiedy oprysk będzie nieskuteczny. Zobaczcie, w ty, zobaczcie sobie na przykładzie tego, tej śliwy, która przekwitnęła. Zobaczcie, ona tutaj ma już takie zawiązane kuleczki, czekajcie, o, owocowe, tak? Zobaczcie, to się już za, zawiązało. Tutaj już będzie śliwa. W tym momencie możecie pryskać nie wiadomo ile, nie wiadomo jaką chemią i tak nie będziecie mieli już owocu. Słuchajcie, w środku już owocnica żółtoroga wzięła swoje jajeczka, złożyła, ten owoc się zamknął i już tam będzie ten robak potem razem rósł razem z śliwą. W tym momencie nic Wam nie da żaden oprysk. Zobaczcie, w tym filmie, słuchajcie, możecie zobaczyć tutaj niżej, kiedy wykonać taki oprysk. Być może u Was śliwa jeszcze nie przekwitła i możecie to wykonać, słuchajcie. Także polecam zobaczyć sobie ten materiał niżej, bo tam bardzo cenna informacja jest dokładnie pokazane, kiedy wykonać ten oprysk. I jeden oprysk wystarczy, będzie skuteczny. Także słuchajcie, w tym momencie już nie wykonujemy. Także tyle, taka informacja. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.